Nadchodzące skiny, masa zmian i nowości, darmowe nagrody dla każdego gracza, a to wszystko naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i mam dla was wyzwanie, a najdokładniej w ile dacie radę dobić 1000 łapeczek do góry pod tym filmem, także sprawdźmy, w ile dacie radę. A jeżeli wy będziecie kupowali coś we Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nadchodzących skinów, które już niedługo zawitają do Fortnite'owego sklepu, zaczynając od Konga i Mecha Godzilli. Jak się okazuje, no to cały ten zestaw pojawi się w sklepie już dnia jutrzejszego i będziecie go mogli kupić na przeróżne sposoby. Czyli oczywiście jako cały zestaw, jak i też przy okazji jako osobne skiny. No i mniej więcej wiemy, co się właśnie w takowym zestawie znajduje. Mamy tutaj chociażby skina Konga, przy okazji skina Mecha Godzilli, oczywiście plecaki do obydwu tych skinów, następnie dwa kilofy, emotkę, jak i też dwa malowania i zostało to w 100% odkryte, co oznacza, że wiemy właśnie, jak te przedmioty będą się prezentowały. No i przy okazji znamy też cenę właśnie takowych przedmiotów. Jeżeli chodzi o cały pakiet, to będzie on kosztował 2800 fałdolców, skin Konga będzie za 1500, skin Mecha Godzilli za 1800, dwa kilofy i każdy będzie po 800, dwa malowania, każde po 500 fałdolców i emotka za 400, także wydaje mi się, że naprawdę całkiem ciekawie. Natomiast jeżeli jesteśmy już przy tych nadchodzących skinach, no to to nie są właśnie jedyne nadchodzące skiny, gdyż wiemy, że nadchodzącą ekipaką będzie ten oto skinek, który według mnie prezentuje się naprawdę, ale to naprawdę przyzwoicie. No i oczywiście jak zakupicie sobie ekipakę w nadchodzącym miesiącu, no to wtedy właśnie tego skina na swoje konto otrzymacie. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że do Fortnite'owego sklepu nadciągają również ścieżki jamowe Drake'a, które powinny w niedalekiej przyszłości właśnie w tym sklepie zawitać. Mamy przy okazji informację na temat tego, że właśnie ikonki Renegade Raider, jak i przy okazji Aerial Assault Troopera zostały wreszcie zaktualizowane po naprawdę całkiem sporym okresie czasu, jak i poznaliśmy przy okazji lepsze spojrzenie na tak zwane OG style, oczywiście dla tych OG posiadaczy obydwu tych skinów. Także no prezentują się one według mnie naprawdę, ale to naprawdę spoko, jak i przy okazji, moi drodzy, no to wiemy, że do gry nadciąga nowy skin rankingowy. Wiemy, że nosi on nazwę Simone i chwilowo znamy tylko i wyłącznie wygląd tego skina jako fasolka z Fall Guysów, także w ten oto sposób się to prezentuje i niestety, ale nie wiemy, kiedy ten skin się w sklepie pojawi i przy okazji ile będzie on kosztował fałdolców. Natomiast, moi drodzy, coś, co wiemy, no to właśnie to, że tryb OG generalnie ma naprawdę wiele botów. Jak się okazuje, po ostatniej aktualizacji lobby w trybach OG zmniejszyło się do 12 prawdziwych graczy, co oczywiście oznacza, że cała reszta tych graczy, czyli 88, to są generalnie boty, także w ten sposób się to prezentuje i absolutnie nie mam pojęcia, dlaczego tak jest właśnie w tym trybie OG.
Natomiast jak wejdziecie sobie rzeczywiście do solo OG i po prostu sobie zagracie, no to większości osób, jakie spotkacie, to po prostu będą boty. No i spośród tych wszystkich osób, no to tylko 12 to prawdziwi gracze. Także, no cóż, tak to się mniej więcej prezentuje i zobaczymy, czy Epic Games w niedalekiej przyszłości to zmieni. Natomiast wiemy też troszeczkę na temat nadchodzącej kolaboracji, a najdokładniej z Kaiju numer 8. Jak się okazuje, no to ta kolaboracja ma się pojawić w Fortnite'owym sklepie i generalnie nie będzie ona mini karnetem bojowym, ponieważ na samym początku gracze myśleli, że mini karnetem w tym sezonie będzie Kong, następnie myśleli, że będzie to coś innego, no i finalnie okazuje się, że niestety, ale nie wiemy, co będzie mini karnetem w obecnym sezonie i tak naprawdę jedyną jeszcze taką możliwością, kiedy, że tak powiem, ten mini karnet mógłby zawitać, no to właśnie jest nadchodząca aktualizacja, czyli 33.30 i ta aktualizacja, z tego co wiem, będzie gdzieś pod koniec stycznia i to tak naprawdę wtedy maksymalnie możemy dostać jakiś mini karnet i chwilowo tak czy siak też nie wiemy, z jakim dokładnie będzie to skinem, z jaką kolaboracją, także no niestety całość stoi pod ogromnym znakiem zapytania. Natomiast, moi drodzy, to już dnia jutrzejszego wreszcie będą dostępne zmiany z Godzillą i chociażby dowiedzieliśmy się, że właśnie specjalny medalion Godzilli generalnie będzie nas właśnie w Godzillę zamieniał. Oczywiście jak będziemy właśnie Godzillą, oczywiście na wyspie, będziemy mogli chociażby zgniatać graczy, przy okazji będziemy mogli na nich ryczeć, jak i przy okazji będziemy mogli używać specjalnego lasera, także naprawdę całkiem ciekawa sprawa. No i zapewne Godzilla będzie dostępny gdzieś obok wielkiego zniszczonego mostu. No i oczywiście po jego eliminacji takowy medalion będzie się dostawało, także całość powinna być dostępna już dnia jutrzejszego około godziny 15:00, ponieważ zazwyczaj kiedy mamy takie zmiany, no to te wchodzą o godzinie 15, no chyba że Fortnite zrobi tak, jak było z festiwalem zimy i całość doda o godzinie 21. Także no miejmy nadzieję, że akurat ta druga opcja to będzie ta nieprawidłowa i że całość wejdzie na spokojnie sobie o 15. No ale cóż, tutaj jeszcze w tym temacie tak czy siak musimy po prostu poczekać do dnia jutrzejszego. Natomiast my przejdziemy sobie teraz do tematu darmowych nagród i nie ma co się oszukiwać, że po ostatniej aktualizacji tych nagród aż tak wiele nie zostało dodanych. Natomiast my zaczniemy sobie od tak zwanych nagród Godzilli. Jak się okazuje, no to już dnia jutrzejszego właśnie Godzilla będzie do odblokowania, lecz osoby, które nie posiadają karnetu bojowego, tak czy siak będą mogły coś zgarnąć, a najdokładniej te oto cztery nagrody, które teraz widzicie na ekranie, będą do zdobycia dla każdej osoby, niezależnie od tego, czy osoba posiada karnet bojowy, czy właśnie nie posiada. Mamy tutaj oczywiście ekran wczytywania, przy okazji plecak, emoji, jak i też kilof, także wydaje mi się, że naprawdę ciekawe nagrody, jak na to, że są one za darmo i to dosłownie dla każdej osoby. No i przy okazji, moi drodzy, jest też szansa, że Fortnite właśnie jak już aktywuje Godzillę, to przy okazji aktywują oni na przykład zadania na jakiegoś skina. Jedynym takim skinem, który rzeczywiście mógłby być aktywowany, to skin Rosette Tigers, natomiast chwilowo niestety nie wiemy do końca, jak będzie on do zdobycia. No więc wydaje mi się, że jak już miałby on się pojawić, to w nieco późniejszym terminie, I kto wie, może Fortnite wreszcie aktywuje właśnie rzeczy związane z reaktywacją, ponieważ gracze czekają już naprawdę całkiem sporo czasu, aż Fortnite rzeczywiście aktywuje Kill of the Destroyer i przy okazji dodatkowy plecak, które dosłownie wyglądają jak darmowe nagrody, więc no miejmy nadzieję, że Fortnite na przykład nie wrzuci ich do Fortnite'owego sklepu. No i przy okazji mieliśmy też dostać update do trybu linii ognia, lecz najprawdopodobniej ten update został przeniesiony na właśnie aktualizację 33.30, co oznacza, że chociażby pakiet muzyczny, jak i przy okazji ekran wczytywania najprawdopodobniej wraz z update'em trybu linii ognia dopiero się pojawią. Lecz tak czy siak wy w grze możecie odbierać też całkiem sporo właśnie tych nagród i chociażby mamy na przykład skina za odebranie karty z fałdolcami. Całość jest już oczywiście dostępna od ładnych paru dni, a jedyne co musicie zrobić, to oczywiście odebrać kartę z fałdolcami. Może być to nawet ta najtańsza i kiedy to zrobicie, na wasze konto wpadnie skin kolorowego żelka. Także myślę, że to jest mega spoko i tutaj macie mega dużo czasu, bo aż do 17 lutego właśnie na odebranie całej tej właśnie promocji. Mamy przy okazji, moi drodzy, skina akordowego Kachele i jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, to tak czy siak macie jeszcze całkiem sporo czasu, żeby oczywiście wejść sobie na Fortnite'a na jakimś urządzeniu mobilnym i wbić po prostu 100 tysięcy expa, jak i przy okazji mamy też nadal dwa darmowe skiny z LEGO. Jedyne oczywiście co musimy tutaj zrobić, to połączyć nasze konto LEGO oczywiście z kontem Epic Games i kiedy to zrobimy, to właśnie takowy skinek wpadnie na nasze konto. Także myślę, że mega spoko sprawa. Jak i przy okazji, no to po ostatnim update'cie dostaliśmy właśnie nowy karnet festiwalowy. I w takowym karnecie festiwalowym generalnie możecie zdobywać takie oto nagrody, jakie teraz widzicie na ekranie i każda z nich jest do pozyskania za darmo, nawet jak nie posiadacie właśnie tej ścieżki premium. Także tutaj akurat myślę, że mega spoko sprawa. No i oczywiście, moi drodzy, nie ma co się oszukiwać, że w grze jest masa innych rzeczy do zdobycia, czyli chociażby na przykład zadania gry rankingowej. No nie ma co się oszukiwać, że raczej każda osoba już o tym wie i że raczej każda osoba o tym pamięta, bo dosłownie wystarczy sobie tutaj pograć chwilę rankedów i wtedy otrzymacie właśnie takowe specjalne nagrody na wasze konto. Także tutaj chyba nie ma nic takiego mega nadzwyczajnego i kto wie, możliwe, że jak właśnie Fortnite aktywuje nadzwyczajniej w świecie te wszystkie zadania Godzilli dnia jutrzejszego, to wtedy dorzucą nam właśnie jakieś dodatkowe rzeczy. Tak jak już wcześniej mówiłem, na przykład może aktywują tą akcję Restart, bądź też na przykład coś jeszcze. Oczywiście o wszystkim będę was informował, jak i też update'ował, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście, jeżeli będziecie kupowali cokolwiek w Fortnite'owym sklepie, będzie mi naprawdę miło, jak zrobicie to z moim kodzikiem, czyli hexokod. No i co, każda osoba, która właśnie ma wpisany ten kodzik, jest naprawdę, ale to naprawdę, no przeogromnym kozakiem. A jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać malowanie, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. Nie mam za bardzo pojęcia, dlaczego malowanie, ale no tak czy siak, jeśli to napiszecie, to przypnę wam serduszko. Oczywiście klasycznie miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której ten materiał oglądacie. I co? Widzimy się w następnych materiałach. Ja byłem hexo, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!